Nie dajcie się zwieść tej słodkiej minie. Królik potrafi być równie wymagający jak pies czy kot. Potrzebuje pielęgnacji, odpowiedniej diety i spokoju. To zwierzęta stadne i emocjonalne. Nic dziwnego, że hodowcy traktują je niemal jak członków rodziny. Pan Marek z królikami ma do czynienia od dziecka i posiada ich około sto siedemdziesiąt.
O króliki trzeba dbać, e, chodzić przy tym, tam trzeba już rano wstać, e, dać im jeść, wody. E, Najwięcej przy tym daje mm, czyszczenie klatek.
A oprócz królików również dziesiątki ras gołębi, których hodowla wymaga cierpliwości i serca.
Co poniedziałek przychodzą do mnie dzieci z przedszkola i pokazuję im hodowlę gołębi, hodowlę królików, hodowlę kur, hodowlę papug. I tak w ten sposób naj, od najmłodszych lat przekazuję swoją wiedzę, pasję.
Właśnie takie okazy przyciągnęły dziś uwagę odwiedzających piętnastą jesienną wystawę gołębi rasowych i królików w Opolu.
Mój mąż ma ptołka na punkcie ptołków. Dlatego przyjechaliśmy tu, kupiliśmy, kupił sobie dwie pary garłaczy. Parę czarnych i parę takich srebrzysto-szarych.
Egzemplarzy mamy na wystawie około siedemset, z tego czterysta pięćdziesiąt samego gołębi rasowych, sto sześćdziesiąt królików i sześćdziesiąt drobiu rasowego.
Gołębie potrafią zapamiętać miejsca, ale i swojego opiekuna. Nic więc dziwnego, że dla hodowców zwierzęta to nie tylko hobby, ale i przyjaciele. Natalia Lichwa, Kurier Opolski.